Możemy się pościgać, jest duża adrenalina, a największy cel to charytatywność, czyli pomagamy tutaj potrzebującemu. Jeśli możemy pomóc tak, że bawimy się tym, no to nic lepszego nas nie może po prostu spotkać.
To już która edycja?
Jest to już czwarta edycja, tym razem zbieramy na Dominika z Niezdrowic. Dzisiaj przyjechało na wyścigi 80 uczestników. Mamy kategorię seria, kategoria pro, jest nawet 7 kobiet. Naprawdę dużo załóg, super impreza. No i bawimy się i jednocześnie pomagamy.
To są uczestnicy tylko tutaj z województwa śląskiego, czy z całej Polski?
Są z całej Polski, przyjechali do nas zawodnicy z Podkarpacia, przyjechali do nas zawodnicy z Dolnośląskiego, z Łódzkiego, naprawdę pół Polski się do nas zjechało, bardzo się cieszymy. To się wszystkim podoba i nic, tylko jeździć.
Jakie kryteria są tutaj brane pod uwagę w ocenie podczas wyścigu?
Podczas wyścigu są tak, każdy ma 3 wyścigi eliminacyjne. Jeśli eliminację ukończy na pierwszym miejscu, ma przyznawane 4 punkty, na drugim 3 punkty, na trzecim 2 punkty, na czwartym 1 punkt. Jeśli nie dojedzie się do końca wyścigu, po prostu jest 0 punktów. I każdy ma 3 wyścigi eliminacyjne. Z wszystkich wyścigów zbieramy, sumujemy punkty, no i później odpowiednia liczba punktów. Jeśli ktoś zdobędzie, przechodzi do półfinału. Mamy jeszcze między półfinałem a finałem ostatnie tchnienie tak zwane, czyli wszyscy, którzy nie zakwalifikowali się do finału, mogą jechać w tym ostatnim tchnieniu. Wtedy zwycięzca tego ostatniego tchnienia automatycznie ma przepustkę do finału. No i w finale już jest 4 samochody, które awansowały z półfinału, plus ten jeden samochód, który z tego ostatniego tchnienia awansował.
WrakRace Chechło to już kolejna edycja, szczytny cel.
Tak, to jest chyba najważniejsze, że są takie imprezy, które są innowacyjne, ciekawe, bo powiem szczerze, że parę lat temu jeszcze nie wiedziałem, że można organizować wyścigi wraków. Teraz już o tym wiem i wspieram tę inicjatywę, cieszę się, że ona się tutaj u nas odbywa, że są zaangażowani ludzie, którzy chcą to kontynuować i najważniejsze, że na końcu jest zbiórka na cel charytatywny. Pomagamy dzisiaj chłopakowi z Niezdrowic, także nie może być nic lepszego. To jest chyba na tyle nietypowa impreza, że też przyjeżdżają uczestnicy z całej Polski, także też rozsławiają tą naszą małą ojczyznę, gminę Ujazd, gminę Rudziniec. No i wspieramy się i myślę, że to jest naprawdę fajna idea i trzeba wspierać takie przedsięwzięcia.
Z jakiej miejscowości jesteście?
Jeszcze trzy wyścigi.
Z Gliwic.
I który raz już bierzecie tutaj udział?
Trzeci.
Jaki to sprzęt, jaka maszyna, ile już ma lat, no i system naprawczy?
Młotek, system na <laughs> Majzel. Wrak Race to jest chyba dziewiąty tej maszyny. Tutaj no jest ciężki teren, bo za pierwszym razem nie mieliśmy opon typu kostka i byliśmy w klasie pro, no to było dominacja osób, które mają kostkę. Ale teraz się wyposażyliśmy w kostkę, no i może coś zajmiemy dzisiaj.
Z jakiej miejscowości jesteś?
Z Gliwic jestem.
Jaki efekt, jaki podczas wyścigu?
Bardzo dobry. Jak na pierwszy start w ogóle w jakichkolwiek wyścigach samochodami, no to myślę, że nie najgorzej. Na ostatnim zakręcie tylko dałem się wyprzedzić, a tak to myślę, że bardzo pozytywnie pierwsze takie wrażenie.
Pierwszy raz uczestniczysz w ogóle w WrakRace?
Tak.
A sprzęt jak nabyłeś, trochę historii o tym, czy to już takie, wiesz, auto wziąłeś od teściowej, nie wiem, przyszłej teściowej.
Powiem tak, to jest moja chyba 200. Astra, więc części mam dużo, auto wyszło mnie za darmo, 3 dni pracy tak naprawdę tylko.
Co cię w tym najbardziej tak satysfakcjonuje?
Emocje, że nie trzeba dbać o auto <laughs> i można jechać pełnym gazem.
No i co jeszcze najpiękniejsze, że to też jest taki cel charytatywny tutaj, tak?
Tak, dokładnie. To że możemy taką inicjatywą wspierać takie charytatywne akcje, to jest bardzo fajna rzecz.
Ekipa o nazwie?
Killer Team.
WrakRace Chechło. Też oczywiście drużyna kobiet. Jaki efekt, jaki wynik?
No, wygrałam, cóż mogę powiedzieć. Dałam z siebie wszystko.
Jakby się nie złożyło, chyba jutro urodziny.
Chyba tak.
Sama sobie sprawiłaś prezent.
<laughs> Myślę, że to był najlepszy prezent.
A podczas tego toru, w którym momencie było jakieś takie zawahanie, stres, myślałaś, kurczę, uda się, nie uda się?
Jak wyjechałam jako pierwsza, to myślę, że już polecę do końca. Także nie dałam się wyprzedzić.
Co w tym jest takiego fajnego?
Oj, adrenalina, emocje.
Pani Asiu, proszę mi powiedzieć, no mamy szczytny cel charytatywny. Jak reagują osoby, które tutaj przyjeżdżają?
Chętnie wrzucają, dokładają się. Pytają na kogo, skąd jest, ale to fajnie. Jest fajnie, jest ten i warto pomagać, nie? Generalnie.
No ale spójrzmy teraz na ten sprzęt. Jaki trzeba mieć, żeby go po prostu tutaj uczestniczyć?
Przeróbki są różne, każdy ma inne swoje taktyki na wzmocnienie takiego samochodu. Też tutaj każdy musi wybrać, czy chce jechać w kategorii seria, czy w kategorii pro, bo wiadomo, każda kategoria ma inne specyfikacje. Ale naprawdę jest tyle różnych rzeczy, przenoszenie chłodnic, wzmacnianie przodu, wzmacnianie tyłu, podnoszenie samochodu na zawieszeniu, różne taktyki i każdy po prostu jeździ czym ma.
No ale co jest najpiękniejsze, jest to cel charytatywny. Jest ta zbiórka, także nie tylko uczestnicy, ale także tutaj przychodzą widzowie i też wrzucają tą symboliczną złotówkę.
Tak jest, przede wszystkim to jest cel charytatywny. Wszystko idzie na leczenie tutaj Dominika z Niezdrowic. Całe wpisowe, wszystkie wpisowe z zawodników są przekazywane na zbiórkę. Są również tutaj wolontariusze z puszkami, chodzą, kibice wrzucają. Mamy też gadżety w sklepiku, które można kupić, to też wszystko idzie na cele charytatywne. Mamy gastronomię, też cały dochód z gastronomii jest przeznaczony na cele charytatywne, więc zapraszamy i do następnych edycji.
Mój syn już od rana mnie pytał, on powiedział, że teraz ogląda auta, kreskówkę i tam jest Zygzak McQueen i on powiedział, że jak pierwszy raz był, to pamiętał, że tutaj te auta tak szybko jeżdżą. Dla niego to była fascynacja, także fajnie, że są widzowie i młodsi, i starsi, i fani motoryzacji, tacy, którzy przyjechali, żeby zobaczyć coś ciekawego tutaj. No i naprawdę tutaj wymaga to ogromnej koordynacji organizatorów. I gratuluję im tego, bo oczywiście ta impreza jest na najwyższym poziomie.
Czyli jeżeli ktoś będzie chętny, niech kupuje tego wraka.
Niech kupuje, niech naprawia, niech wzmacnia i niech przyjeżdża do Chechła, tutaj na tor, na końcu ulicy Pięknej. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.